Hej, cześć, witajcie widzowie w drugim odcinku z Fortnite'a. Dzisiaj robimy pewien challenge, czyli jedna broń i jedno leczenie challenge. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Dobra, i lecimy tak... Tutaj. Zasady są proste. Muszę zrobić minimum 3 fragi jedną bronią. Nie, że tą samą, tylko po prostu muszę mieć jedną broń w EQ, co nie? Czyli muszę zrobić po prostu 3 fragi i mieć przynajmniej, zająć miejsce przynajmniej w top 10, nie? Równo 100 osób. Więc będzie ciekawie. Dobra, ja bym tak szczerze poleciał sobie tu. Tutaj może nie wiadomo jak ten przepotężnego lutu nie ma, ale coś będzie. Dobra, big, big, big. Big mi się przyda. Fajnie by było, jakby MK, git. Nie mogę mieć granatów, ponieważ to jest uznawane za broń. A broń mogę mieć jedną. Jedną broń. Albo MK, albo tactical. Albo MK, albo tactical. Ciężki wybór. Dobra, kij. Jak ktoś będzie miał pompę, będę ugotowany. Nie chcę szarżować zbytnio. Nie wiem, gdzie on jest. Co tutaj wypadło? Tactical.
Tutaj też nic zbytnio nie ma. Ale mamy jednego fraga, tak? I ja wolę mieć M-kę niż Tacticala, ponieważ ja wolę na daleko, tak. Z daleka do typów strzelać, tak szczerze. Tacticala słyszałem. Nie wiem, czy on mnie szuka, czy co on robi. Jak strefa wygląda. Oj, oj, oj. Nie trafiłem, kurna! A se, że się motkę wybrał, nie? Ja też ją mam. Tutaj dawajcie. Polecimy. Zobaczymy, jak to pójdzie, tak?
Nie sądziłem, że tutaj poleci tyle typów, nie? Dobra, tym mi w ostatnim odcinku nawet dobrze szło. Dobra. Więc spróbujmy tym coś ustrzelić. Dobra. Dobra. MK. Dobra, git. Mamy dwa fragi. Czyli jeszcze jeden i przetrwać do top 10. Daj mi leczenie. Mogę mieć więcej. Ej, co jest? Stawiam, że następny skład nikt nie poleciał. Dobra. Pułapka, to ja nie chcę. Dokładnie, nikogo tutaj nie było. Dobrze mówię? A nie, jednak ktoś był. Jeżeli od razu leczenie używam, to mogę mieć więcej. Ale nie mogę przetrzymywać. Czy tutaj były typy? Ja myślałem, że nikogo nie będzie. To znaczy nikogo nie będzie, nikogo nie było. To do ostatniego też nie ma sensu iść.
To jest nasza chyba druga runda, dobrze mówię? Chyba ta. Nie wiem, czy typa nie idzie w tym boksie. Nie, to nikogo nie ma. Tutaj się strzelają, tutaj się strzelają. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra. Dropnij coś. Dobra, pito, pito, pito. Zanim to jakiś typ przyjdzie i teraz przekampić tylko. No, mamy 4 fragi, a więc git. Dobra, idź bardziej w środek strefy. Albo nie, albo nie. Zostanę się tutaj. Jeszcze jedna tutaj będzie skrzynka. Dobra. To jest pułapka. Pułapki mogę brać, da, tutaj się strzelają, kurde. Nie, jestem, wiecie co, jestem za daleko, aby, kurde, tak na nich wjeżdżać, nie? A. Uciekam, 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 uciekam. Uciekam. To mogę mieć, to nie jest liczone jako broń. Ani leczenie, to jest liczone jako ochrona bardziej.
Dobra, ja będę chodził na kucaka, jest bezpiecznie, 5 fragów. Kurde, no tutaj jest niebezpiecznie. Chyba żebym poszedł w drugą, albo nie, chwila, ja tutaj czekam, ja. Niech to się wybuduje. Dobra. Dobra, pójdę dopiero jak strefa będzie szła, a jak ona wygląda. To. Dopiero pójdę do strefy, jak strefa zacznie się ruszać. Dawaj do strefy, bo strefa idzie. Dobra. Tutaj sobie na spokojnie przeczekajmy. Nie, nie ma co się śpieszyć. Trzy osoby dedną i na spokojnie mamy wyzwanie zaliczone. Jeszcze jedna osoba musi dednąć. Chyba zaraz to się wydarzy. Mamy to! Mamy to, widzowie. A skoro mamy wyzwanie zaliczone, czysto teoretycznie mógłbym zmienić już sobie broń. Mogę już, bo wygraliśmy wyzwanie, więc mogę mieć tyle broni, ile chcę, ale chcę grać jedną bronią. Cały czas, do końca, dopóki nie zginę. Bo jest dobrze.
Dobra, jeszcze minutka i będziemy mogli już iść. Ten domek tutaj, ten domek tutaj. Tu. Tutaj się schowam i zostawię pułapkę jeszcze. Dobra, dobra, na spokojnie. Żeby mi teraz tylko strefa dopisała. Jak mi teraz strefa dopisze, to mamy easy wina. Znaczy, no może nie wina, ale mamy dobre miejsce. 5 osób, 5 osób. Nie, ja będę miał bekę, jak ja zrobię wina ten, samą M-ką. 4 osoby. Czy ja mam jeszcze taki pomysł, że zrobię o tak. Ajajaj, strefa mi nie dopisała zbytnio, ale dobra. Zacznie się strefa ruszać, to wyjdziemy. Ten dom. Mam jakieś pułapki? Nie, nic nie mam.
Dobra, na spokojnie, przeczekajmy. Ale że oni się jeszcze nie powybijali. Tam się niby strzelają, a nikt jeszcze nie zginął. Ten dźwięk tej skrzynki mnie denerwuje, ale musimy z nim przeżyć. Strefa, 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 błagam, błagam, błagam. Nie, kurna. Minuta, dobra. Tutaj jest wejście. Jestem one shot z pompy, nie? No kurde, oni nadal tak... Kurde. Tak się nie mogą wybić. Dobra, ten typ jest pod ostrzałem. Ach. Ile on ma tych pułapek? Stawiam, że on myśli, że ja wyszedłem z tego domu, że ja uciekłem już tak zupełnie. Dobra, on stąd wychodzi już.
Jeszcze nie wyszedł. Co jest? Co jest? Czemu mam takie FPS-y? Jestem w strefie? Powiedz, że jestem. Nie jestem. Powiedzcie, że ja się mieszczę w strefie. Dobra, zmieściłem się. Ale teraz będę musiał wyjść.
No to są jakieś FNCS-y czy co? Nie! Kij, walić ten challenge już. Nie, nawet się w strefie mieszczę. Chyba strefa się już tak zupełnie zamyka na amen, no. Nie no, widzowie, klasa. Udało się nam. Fakt, pod koniec zmieniłem broń, ale nie użyłem. Mamy to, widzowie, mamy! Nie dość, że mamy zrobiony challenge, to jeszcze mamy wina. Dobra, widzowie, dziękuję, że oglądaliście. Jeżeli wam się podobało, no to subskrybujcie, komentujcie, no i widzimy się w następnym odcinku, więc do zobaczenia i cześć.